Czemu on ma zbroję ze złota, creepery, tu, tu wszystko tu jest. Co to jest ten Blood Moon? Ej, ale widzowie, to się opłacało ostatecznie, bo zdobyłem pięć kości. Dobra widzowie, zmiana priorytetów. Chatę trzeba skończyć. Idziemy zapasy drewna robić w takim razie. Tu mi creeper wyku- wybuchł. O tak, no jeszcze Stefana brakowało tu. Właśnie jak były zombiaki, to pochodnie popsułem albo zniknęły. Nie wiem, o co tu chodzi. Ale jaka rzeźnia na tym Blood Moonie jest, widzieliście to? Ja mam pancerz przecież potężny. Mogłem zrobić w Hamachi, bym kogoś zaprosił, bo to jest strasznie trudne. W mikrofon stukłem palcami, sorry.
But I'm dirty, my voice up in your head. Watch it fill you full of dread till you go.
No. Dobra. Już mi się smutno robi, bo mam wrażenie, że jak znajdę pierwszy jakiś dungeon, to będę zdychał, to będzie daleko od bazy i będę permanentnie tracił ekwipunek. Jak ktoś coś wie więcej na temat Realcrafta i chce pomóc, to się wcale nie obrażę. Jakieś podpowiedzi. Ale co tam się wydarzyło się? Ta, to się nie przewróciło się. Jeszcze bym spróbował z tym smokiem, ale coś mi mówi, że kamienna szabla może na niego nie wystarczyć, wiecie? Lantern. A lantern też gaśnie? Lantern chyba nie gaśnie, tylko pochodnie, no nie?
Już mi się siekiera popsuła. A, a ja biłem tą lepszą. A, no nie gasną pochodnie. A ktoś mi pisał, że mi gasną pochodnie. Ty mi pisałaś, że gasną pochodnie przecież. To gasną czy nie gasną? Ma ktoś jakieś wieś, wiadomości na ten temat? Mam trochę drewna. Parę narzędzi zrobię. Muszę wykopać kamienia, dokończyć chatę. Tylko muszę trochę wyższą zrobić, żebym mógł skoki robić, żebym mógł krytować w razie czego. A to w ogóle mam wrażenie, że jeszcze ten krwawienie nakładało, ale może się mylę. Szabla obniża obrażenia, tylko teraz pytanie za sto punktów. A co to? To pewnie kończyny można leczyć tym. O nie, widzowie. Nie mam jak zrobić tej siekiery. Pozbieramy kamienie w sumie. Z pola. Ja flinta szukałem pierwsz, pierwsze czterdzieści minut, nie mogłem znaleźć. A potem odkryłem, że z kamieni można zrobić kobla. A z kobla siekierę. Kilof. Ile to jest? Y, cztery, osiem, dwanaście chyba, nie? Muszę mieć. Nie. Czekaj. Nie, no dwanaście. dwanaście. Cyk. Teraz tak. To. O. Kilof najpierw zrobię. Kurwa, mam kilof. To chuj, to mam dwa.
Dobra, ale kilofem kobla sobie porobię. No to jest stu-, studni może nie będziemy... O, stąd sobie wykopiemy trochę kobla. I zrobimy sobie z tego siekierkę. Muszę jakoś doekspić, e, do żelaznej, do żelaznych, e, zbroi i tak dalej. Wtedy powinienem dużo lepiej sobie radzić w walkach. Chyba. Ta nuta jest świetna, żeby sobie odpalić ligusie i zrobić zero osiem. O. Przejmujemy tabelę od dołu. Ciekaw jestem, Kasik jeszcze jest, czy nie? Trochę ciemno. Dobra, jolo. Jestem silny. O nie! Dobra. Jednak żartowałem. Sprawdzałem tylko czujność waszą. <laughs> Hehehe. Co?
Masz tu może opakowanie coś do telefonu?
W jakim sensie opakowanie?
No pudełko.
No w domu gdzieś mam. A co? Po co ci?
Bo tam coś jest.
Stawiam, że jest w szafce po prawej. Muszę zrobić tą piłę żelazną. Łatwiej mi będzie. Tylko że chyba używać nie mogę piły. Gathering osiem. As.
Dobra, mamy sporo desek. Przede wszystkim chciałbym drzwi postawić z powrotem. Pozbądźmy się tego dirta z dachu. Podwyższymy ten dom o jeden. Podczas Blood Moona nie mogę spać, czyli wtedy najlepiej by było faktycznie walczyć, ale jak ja mam to zrobić? Dobrze by było się doekspić do tego Blood Moona na następny raz. Dobra, walmy to. Koblak. Mam siekierę? Mam. Wykopmy te dechy. Podniesiemy sobie dach o jeden, żebym mógł tutaj skakać. Świat ma z ile? Niecałe dwie godziny w razie czego. Także za wiele to tutaj nie ma, nie, nie da się ukryć. Dobra. Zróbmy sobie taką, o, patrzcie widzowie. Taką kolumnę strzelimy. Fajne, nie? O, tu coś łazi. Jak to biega szybko. Dobra, mamy to. E, teraz pół bloki bym na dach zrobił. Tego dirta zbierzmy, mnie będzie denerwować. Starczy? Połóżmy się. O kurwa, co to jest? Co to kurwa było?
<laughs> Nie, no dlaczego oba, no? Teraz starczy. Dobra. Jak monsters nearby? Nie ma monstersów tu. A mamy Spectral Bolt Charge. Nie wiem, co to robi totalnie.
I see you, motherfucker!
Adriano, siema, dziękuję bardzo za followka. O, nie da się. Zrobimy... Co to? Reaper Claw. Nie wiem. Zostawmy sobie, pewnie się przyda. Zrobimy taki trik. A, no tak, patyków się tak nie robi. E... Dobra, te... Co ja miałem zrobić? A, patyki. A co to? Dobra. Gorzej jak się nie uda mój wspaniały plan. Jeszcze nie. Spokojnie, to nie jest koniec mojego planu. O! Ha! Widzicie to? Technologia. No dobra. To teraz mamy wszystko w sumie, co potrzebne. Żeby co zrobić? Nic. Eee, w sumie. No expa teraz trzeba ponabijać. Wejdźmy. Szkielet. Lecimy z nim. Nice. Musimy trochę przyekspić sobie. Potrzebuję... Mogę kopać już żelazo. Cztery defensywy mi nic nie daje na razie. Nie wiem, czy Gathering osiem... Ale nie no, chyba tą defensywę bym robił na osiem.
Zobaczmy tą Sigma Face'a kamiennego. Czuję się na siłach, żeby robić dunga. No. Dopóki nie wyskoczy elita. Ej, tam można wejść? Nie. Dobra, tu jest jakaś jaskinia. A, jest. O kurde. Heee. O. To kopalnia tam jest. Tam jest dużo expa. Czuję to. Czuję, że to jest miejsce dla mnie. O, połamałem kostkę. Dwa razy. O, nie wziąłem pochodni. Ale nieważne, widzu. W sumie to się wybrałem tak fajnie, że nic nie wziąłem ze sobą do leczenia. Co to? O, magic mi jest potrzebny. No otwórz. Złoto, złote jabłko, kolejny pancerz, lapis, melon. Co to? Brzmi jak pająk. Ja! Mogę kostkę sobie wyleczyć. I pochodnie mam. O! Leczy się. Git. Dobra, to, to pokopmy chwilę węgla. Co to? Co to za napis? Co on oznacza? Co oznacza, że dźwięk na razie ustał? A dźwięk czego to był? The bodies do, the bodies do, what the bodies do, bodies do, what the bodies do. Nie, nie wiem, jak to dalej leci. The bodies do. Dobra. Myślę, że lepiej bym zaśpiewał niż te idolki. Tam nie byłem, nie? Mogę kopać iron. O kurwa, co to jest?
Co to? Coś mnie uderzyło. Znowu ta ry- ryba ten... No co tu robią rybiki cukrowe? No zostawcie mnie! Co one tu robią? Jeszcze jeden był chyba. Pierdziele. Wystraszyłem się. O nie, jest tu. Idź stąd. O, idzie. Skurczybyk. Nice, ograłem go. Za dobry jestem w tą grę. Widzicie expa, widzowie? Patrzcie to. Co to był za dźwięk? Brzmi tu coś, mi tu hałasuje coś. Co to? Morfina! Dwa razy i żelazo. I betrot. Nie wiem, czym jest betrot. Ja pier... O, nie. Nie chodź tu, nie idź. O ja pierdolę, podpalił mnie. Ale jak on to zrobił? Muszę... Mam wrażenie, że mam uszkodzoną nogę. No. Dobra, nie ma go już. Zmywamy. A połaźmy tu trochę jeszcze. Tu expa dużo jest. Z tych rybików i trochę jest rzeczy, które mogę też sobie powykopywać. Co to? Co to? Chupacabra! Ja pierdolę, Meksykanie będą załamani. Chupacabra mnie zabiła.